Nie zaprosiłam cię tylko po to, żeby oszczędzić na opiekunce, ale jeśli nie jesteś skłonna pomóc, to lepiej w ogóle nie przyjeżdżaj. Ta jedna linijka jarzyła się na zimnym ekranie mojego telefonu. Przeczytałam ją trzy razy nie mrugając. To była wiadomość od mojej młodszej siostry, Laury. Po prostu bezlitosny, jednostronny tekst, jakbym była tylko jednym z wymiennych trybików w jej fantazji o idealnych świętach. Głęboko w mojej piersi coś, co było napięte od lat. Cicho i zdecydowanie pękło. Dźwięk ten słyszałam tylko ja. To był sygnał końca. Mam na imię Magda. Mam trzydzieści cztery lata. Zbudowałam przyzwoitą karierę w świecie marketingu cyfrowego. Kilka miesięcy wcześniej Laura zadzwoniła do mnie głosem ociekającym stresem i potrzebą. Chociaż instynktownie się przygotowałam, i tak wysłuchałam. Magda, jak się masz? Słuchaj, muszę z tobą o czymś porozmawiać. Marzył jej się idealny rodzinny wyjazd świąteczny. Jej plan brzmiał, jakby został wyjęty z lśniących stron luksusowego magazynu podróżniczego. Olśniewający, ale całkowicie nierealistyczny. Pięciogwiazdkowy ośrodek narciarski głęboko w ośnieżonych górach. Prywatna chata z Bali z kominkiem i jacuzzi. Codzienne lekcje jazdy na nartach dla dzieci. A nawet specjalna noc, kiedy święty Mikołaj odwiedzi ich pokój. Jej głos był przepełniony ekscytacją i fantazją, ale pod tym wszystkim kryła się plama, której nie potrafiła ukryć. Miażdżąca prawda, że po prostu nie mieli na to pieniędzy. Premia Pawła była mniejsza niż się spodziewaliśmy. Ale chcę, żeby dzieci miały najlepsze święta w życiu. Krysia od miesięcy śpiewa. Ulepimy dziś bałwana? Proszę, Magda, jesteś jedyną osobą, do której mogę się zwrócić. W chwili, gdy usłyszałam te słowa, w mojej głowie zawyły syreny. A jednak jej prośba przebiła najdelikatniejszą część mnie. Moja siostrzenica Krysia i mój siostrzeniec Robert. Oni niczemu nie byli winni. Czy moja odmowa okradłaby ich ze szczęśliwych wspomnień? Może to było poczucie winy. A może ta głupia, krucha nadzieja, że podzielenie się tym jedynym w swoim rodzaju doświadczeniem mogłoby rozmrozić lód między mną a siostrą. Po odłożeniu słuchawki zdecydowałam się pomóc. Co do tego, o co prosiłaś, pokryję koszty. Ale naprawdę. O mój Boże, dziękuję ci, Magda. Kocham cię. Jesteś najlepszą siostrą na świecie. Zanim zdążyłam dodać jakiekolwiek warunki, przerwała mi piskliwym okrzykiem i potokiem wdzięczności, po czym zakończyła rozmowę. Odłożyłam telefon z ciężkim westchnieniem.
W mojej piersi zamigotał niepokój, ale zepchnęłam go głęboko. Przez następnych kilka tygodni zorganizowałam wszystko tak, jak chciała. Rezerwację ośrodka, loty pierwszą klasą, atrakcje na miejscu. Chciałam tylko zobaczyć, jak moi siostrzeńcy śmieją się na śniegu. Chociaż raz w życiu chciałam przeżyć spokojny, ciepły moment jako rodzina. To wszystko. Nie prosiłam o nic w zamian, żadnych drogich prezentów, żadnej przesadnej wdzięczności. Gdyby tylko raz podczas tej podróży uśmiechnęła się do mnie i powiedziała: Dziękuję, Magda. To wszystko dzięki tobie. Myślałam, że to by wystarczyło. Ta krucha nadzieja została zmiażdżona przez pozornie nieszkodliwy telefon na kilka dni przed wyjazdem. Magda, świetne wieści. Rodzina mojej najlepszej przyjaciółki też może do nas dołączyć. Z ich dziećmi będzie nas w sumie pięcioro. To będą takie żywe, wesołe święta. Paweł tak się cieszy, że będziesz na miejscu, żeby pomóc przy wszystkich dzieciach. Gdy wesoły głos Laury odbijał się w słuchawce, z mojej twarzy odpłynęła krew. Wzięłam powolny oddech. Ostrożnie dobrałam słowa i odpowiedziałam najspokojniej, jak potrafiłam. Czekaj, Lauro, to wspaniała wiadomość, ale ja nie jadę tam, żeby opiekować się wszystkimi dziećmi. Nie jestem opiekunką. Po krótkiej ciszy ton Laury stał się wyraźnie zimny. Słucham. O czym ty mówisz? Musisz tylko trochę pomóc. Jesteśmy rodziną, prawda? Trochę. Raczej nie. I to co innego, gdy w grę wchodzą dzieci, których nawet nie znam. Jeśli naprawdę potrzebujecie dodatkowej pomocy, mogę pokryć koszty zatrudnienia profesjonalnej opiekunki w ośrodku. To była moja ostatnia oferta. Moja ostatnia przysługa. Ale kilka minut później mój telefon rozświetlił się wiadomością, od której zaczęłam tę historię. Tuż przed wyjazdem moja siostra zażądała bez najmniejszego wahania, żebym przez całe święta niańczyła synów jej gości. Potraktowała mnie, osobę finansującą całe wakacje, jakbym była darmową pomocą domową. A kiedy odmówiłam, Laura odpisała tą wiadomością. W takim razie nie przyjeżdżaj. Byłam nie tylko sponsorem płacącym rachunki, ale oczekiwano ode mnie, że bez pytania będę służyć jako darmowa opiekunka dla dzieci mojej siostry, a także dla dzieci rodziny, której imion i twarzy nawet nie znałam. Wpatrywałam się ponownie w te słowa. Nie przyjeżdżaj. Te słowa nie były już tylko sugestią czy prośbą. To był zimny wyrok, ostateczny osąd mojej wartości. I z cichą determinacją postanowiłam przyjąć ten osąd. Nie przyjeżdżaj. Jej słowa opadły jak kamień na dno mojego żołądka. To nie była zwykła odmowa. To była bezwzględna deklaracja, że moja wartość w jej oczach istniała tylko wtedy, gdy służyła jej wygodzie.
Wraz z nią przepadły wszystkie pieniądze, które dałam i ostatni strzęp nadziei, jaki miałam. To, co kiedyś było aktem dobrej woli, wartym wdzięczności, zostało zredukowane do zwykłego biletu na dalszą służalczość. Zacisnęłam mocno telefon, czując, jak koniuszki moich palców bieleją z gniewu. Kiedy dokładnie stałam się darmową siłą roboczą wrzuconą w jej życiowe plany? Moje wakacje miały być spędzone w luksusowym ośrodku narciarskim na spokojnym czytaniu przy kominku. Zamiast tego jakoś przekształciły się w niekończącą się charówkę. Zmienianie pieluch dzieciom, których imion nawet nie znałam, uspokajanie napadów złości, karmienie łyżeczką starannie przygotowanych posiłków bez alergenów. Podczas gdy Laura i Paweł sączyliby grzane wino pod migoczącymi światełkami, romantycznie wpatrując się w dekoracje ośrodka, ja zostałabym, by szarpać się z małą armią dzieci na mroźnym placu zabaw. Sama myśl o tym przyprawiała mnie o mdłości i paliła jeszcze gwałtowniejszą wściekłością. Mimo to ostatni strzęp rozsądku we mnie przynaglał do spokojnej odpowiedzi. Wzięłam głęboki oddech, moje palce drżały, gdy starannie dobierałam każde słowo. To był mój ostatni akt dobroci jako starszej siostry. Moje ostatnie ustępstwo. Lauro, nie jestem opiekunką. Jeśli naprawdę potrzebujecie dodatkowej pomocy, powinniście zatrudnić kogoś profesjonalnego w ośrodku. Jeśli to kwestia kosztów, mogę nawet rozważyć ich pokrycie. Wciąż próbowałam dać jej wybór. Wciąż czepiałam się głupiej nadziei, że może, tylko może, nasza więź da się uratować. Ale odpowiedź, która pojawiła się na moim ekranie zaledwie kilka minut później, była więcej niż wystarczająca, by roztrzaskać tę kruchą nadzieję na kawałki. Nie mamy pieniędzy na opiekunkę. Wystarczy, że trochę pomożesz. Co to za ton? Jesteśmy rodziną, prawda? Czy po prostu chcesz, jak zawsze, udowodnić, że jesteś zimną osobą, która myśli tylko o sobie? Rodzina. Znowu to słowo. Za każdym razem, gdy go używała, było niczym więcej jak zaklęciem, by coś ode mnie wziąć. Kiedy przypisywała sobie moje osiągnięcia, kiedy nasi rodzice tak oczywiście faworyzowali tylko ją, zawsze było to dlatego, że my jesteśmy rodziną. I tym zwrotem moje uczucia i wysiłki były odrzucane, wymazywane, traktowane jako bezwartościowe. Prawda jest taka, że nigdy tak naprawdę nie chciałam mieć dzieci. Nie zrozumcie mnie źle. Nie żywię jakiejś głębokiej nienawiści do dzieci. Po prostu nie mam tej nieskończonej cierpliwości, tej świętej matczynej studni tolerancji i nigdy nie czułam się z tego powodu winna. Znajduję sens w mojej pracy. Znam swoje granice. W ramach tych granic buduję najlepsze życie, jakie potrafię.
To moja filozofia. Moja młodsza siostra, Laura, trzy lata za mną, wybrała przeciwną ścieżkę na pełnej prędkości. Wyszła za mąż za Pawła, swoją łagodną licealną miłość. Teraz ma dwoje dzieci, ośmioletnią Krysię i pięcioletniego Roberta, istne wiązki energii. Ich podmiejski dom jest skromny, ale zawsze przepełniony miłością i równie wielkim chaosem. Podłoga w salonie jest zasypana kolorowymi zabawkami, a ściany oblepione tajemniczymi rysunkami dzieci, jak improwizowana galeria sztuki nowoczesnej. To życie, które wybrała i wydawało się, że je kocha, przynajmniej jeśli wierzyć jej postom w mediach społecznościowych. Nasze relacje zawsze były skomplikowane. Od dzieciństwa Laura była słońcem, a ja niczym więcej niż bezimienną planetą krążącą po jej orbicie. Miłość naszych rodziców nigdy nie była dzielona porówno. W naszym domu uczucia skupiały się wyłącznie na Laurze. Do mnie docierały resztki lub obojętność. W liceum różnica stała się niezaprzeczalna. W noc, gdy zdobyłam pierwszą nagrodę w lokalnym konkursie projektowym, drżały mi ręce, gdy trzymałam trofeum i dzieliłam się nowiną z rodziną. Ojciec nawet nie podniósł wzroku z nad gazety. Tak? Matka powiedziała. To wspaniale, Magda. Ale przecież nie zarobisz na tym pieniędzy, prawda? Tego wieczoru przy kolacji uwaga rodziny skupiła się na tym, że Laura prawie dostała się do drużyny cheerleaderek, ale została tylko rezerwową. Magda po prostu miała szczęście. To Laura naprawdę walczy w konkurencyjnym świecie. Powiedziała moja matka, pocieszając siostrę, która udawała łzy. Moje ciężkie kryształowe trofeum, przyznane za skomplikowane plany panoramy miasta, nigdy nie zostało nawet obejrzane. Pod koniec dnia stało zapomniane z tyłu półki w mojej sypialni. Nawet w dorosłości ta wypaczona struktura nigdy się nie zmieniła. Wyprowadziłam się z domu, poszłam na terapię, zbudowałam własne życie ciężką pracą i nauczyłam się mówić nie nawet rodzinie, gdy coś zagrażało mojemu spokojowi ducha. Mimo to kochałam moją siostrzenicę i siostrzeńca. Przez lata byłam na długich wyjazdach służbowych i tęskniłam za widywaniem ich w święta. Zgodziłam się tym razem tylko dlatego, że chciałam znów zobaczyć ich uśmiechy. To był jedyny powód, dla którego nie odmówiłam Laurze. Palący ból rozprzestrzenił się w mojej piersi. To już nie była tylko złość. To był dźwięk lat rozczarowań i smutku, które w końcu stanęły w płomieniach. Nie odpisałam. Nie zadzwoniłam. Czekałam, aż ta niekontrolowana fala emocji wypali się we mnie cicho, ale gwałtownie. A następnego ranka, gdy obudziłam się w bladym świetle, moje serce było zdumiewająco spokojne. Jak powietrze po burzy, wszystko było jasne. Wiedziałam dokładnie, co muszę zrobić.
Laura bez wahania podeptała ostatnią granicę, którą budowałam przez lata. A więc nadeszła moja kolej, by pokazać jej, jak zimna i nieugięta potrafi być rzeczywistość. Wstałam cicho z łóżka, wciąż w piżamie, i podeszłam prosto do biurka. Zapach świeżej kawy wypełnił pokój. Moje ręce, stabilne, gdy patrzyłam na unoszącą się parę, już nie drżały wczorajszą furią. Złość stwardniała w coś zimniejszego, ostrzejszego jak diament. Pierwszy telefon wykonałam do agenta podróży, Jana. To on zajmował się luksusowym pakietem w ośrodku narciarskim, który zarezerwowałam w całości na moje nazwisko, w pełni opłaconym moją kartą kredytową. Jego wesoły głos dobiegł z głośnika. Dzień dobry, pani Magdo. Czy mogę w czymś pomóc w sprawie pani świątecznego wyjazdu? Tak, panie Janie. Dzień dobry. Chciałabym anulować wakacje świąteczne, które niedawno zarezerwowałam. Wszystko? Mój spokojny ton zdawał się na chwilę odebrać mu mowę. Anulować? Wszystko? Czy wystąpił jakiś problem? Tak, wszystko. Powody osobiste. Wyjaśnienie utrzymałam proste, ale niejasne. Jego głos stał się współczujący, gdy ostrożnie wyjaśniał zasady anulowania. Oczywiście będą opłaty. Jednak wyjaśnił, że większość całkowitej kwoty, którą zapłaciłam, zostanie zwrócona. Bez sekundy wahania odpowiedziałam stanowczo. W porządku. Proszę kontynuować. Zostało to zarezerwowane moją kartą na moje nazwisko. Mam pełne prawo to anulować. Rozumiem. Natychmiast rozpocznę proces. Po rozłączeniu się zalogowałam się na stronę linii lotniczych. Mapa miejsc w pierwszej klasie lśniła niemal kpiąco. Cztery luksusowe bilety dla Laury, Pawła, Krysi i Roberta. Wszystko zorganizowane przeze mnie w chwili głupiej dobrej woli. Nie drgnęłam. Kliknęłam czerwony przycisk obok numeru rezerwacji. Anuluj tę rezerwację. Pojawiło się okno potwierdzenia. Tej czynności nie można cofnąć. Czy jesteś pewna? Uśmiechnęłam się, klikając tak, nawet gdy na ekranie pojawił się płaski, bezosobowy komunikat. Twoja rezerwacja została pomyślnie anulowana. Nie czułam ani krzty poczucia winy, ani odrobiny. Wręcz przeciwnie. Czułam się, jakbym w końcu zrzuciła ciężar, który nosiłam przez lata. Następnie przyszła kolej na anulowanie wynajmu luksusowego suwa, który zarezerwowałam w ośrodku. Pasujący sprzęt narciarski, który zarezerwowałam w odpowiednich rozmiarach dla dzieci.
Upragniona rezerwacja kolacji w Steakhouse, którą Paweł chwalił się kolegom. Przejażdżka saniami z reniferami, o której dzieci były przekonane, że spotkają świętego Mikołaja. Przez krótką chwilę w mojej głowie zamigotał uśmiech Krysi i mały ból ścisnął mi serce. Ale szybko został pogrzebany pod mocniejszym postanowieniem. Obowiązkiem dorosłych było również nie karmić dzieci wypaczoną wersją miłości. Jedno po drugim, jak odhaczanie zadań w pracy, metodycznie anulowałam wszystko. Przez telefon, przez formularze online, zawsze byłam uprzejma, ale nie ugięta. Każda rezerwacja była dokonana na moje nazwisko, każda opłata pobrana z mojego konta, a to dawało mi absolutną władzę, by wszystko to zakończyć. Kilka godzin później moja skrzynka odbiorcza przepełniona była potwierdzeniami anulowania z hoteli i linii lotniczych oraz powiadomieniami o zwrocie środków z mojej firmy obsługującej karty kredytowe. Tak, straciłam trochę pieniędzy. Bezzwrotne zaliczki, kary za późne powiadomienie, ale w porównaniu ze spokojem ducha, który zyskiwałam i lekcją życia, którą Laura miała zaraz otrzymać, cena była śmiesznie niska. Potem nadszedł mój ostatni ruch, najokrutniejszy i najbardziej satysfakcjonujący. Nie zrobiłam nic. Nie wysłałam Laurze ostrzegawczego e-maila, by przekazać jej wieści. Nie zadzwoniłam, by wyjaśnić sytuację lub wybadać jej reakcję. Po prostu zostawiłam wszystko zimnej ciszy. Jeśli Laura naprawdę chciała spędzić swoje idealne wakacje świąteczne bez mojej pomocy, niech tak będzie. Niech zobaczy, jak daleko zajdzie bez lotów, bez hotelu, bez karnetów narciarskich, a przede wszystkim bez pieniędzy, by za to zapłacić. A ja będę tuż obok, obserwując z najlepszego miejsca na widowni. Pierwsze oznaki kłopotów nadeszły cicho, jak cisza przed burzą. Nieodebrane połączenie od Laury o drugiej w nocy, zaledwie kilka dni przed wylotem. Rano luźny S M S. Hej, wiesz może, dlaczego nie dostałam jeszcze ostatecznego potwierdzenia e-maila od linii lotniczych? W jej słowach nie było jeszcze podejrzeń. Tylko nieświadome pytanie. Przeczytałam es em es-a, po czym powoli odwróciłam telefon ekranem do dołu. Bez odpowiedzi. Zamiast tego otworzyłam nową powieść, wciągnęłam zapach świeżo zaparzonej ziołowej herbaty i zanurzyłam się w sofie. Miękkie zimowe światło słoneczne wpadające przez okno ogrzewało moją skórę, gdy przewracałam pierwszą stronę. Mój telefon z wyłączonymi powiadomieniami leżał cicho na stole w salonie, jakby w ogóle nie istniał.
Chociaż wiedziałam, że nadchodzi burza, moje serce czuło dziwny spokój. To było zakończenie, które wybrałam. Ale rankiem w dniu ich zaplanowanego wylotu, o piątej rano, cisza przed świtem rozpadła się w chaos. Kiedy się obudziłam, ekran przy mojej poduszce migotał dziko, jak oszalała choinka od nieodebranych połączeń i alertów o wiadomościach. Piętnaście nieodebranych połączeń. A kiedy otworzyłam aplikację wiadomości, spanikowane es em esy Laury spływały po ekranie jak wodospad. Na początku były to tylko zdezorientowane fragmenty. Co się dzieje? Przy stanowisku mówią, nie ma rezerwacji. Personel linii lotniczych powiedział, twoja karta została odrzucona. Sprawdź to natychmiast. Ale gdy wykonywała desperackie telefony z lotniska i powoli docierała do niej prawda, panika ustąpiła miejsca furii. Anulowałaś to, prawda? To wszystko ty. Oszalałaś? Czy masz pojęcie, jak bardzo dzieci na to czekały? Czytając jej słowa, prawie słyszałam płacz moich siostrzeńców w tle. To było tak, jakby w tym właśnie momencie w końcu pojęła oczywistość, że bez finansowania jej błyszczące plany były niczym innym jak zamkami na piasku. Potem nadszedł znajomy etap. Wzbudzanie poczucia winy, przesiąknięte użalaniem się nad sobą. Karcisz Krysię i Roberta. Co oni ci kiedykolwiek zrobili? Niszczysz cenne rodzinne wspomnienia tylko dla swojej głupiej dumy. Zawsze taka byłaś. Zimna, samolubna, myśląca tylko o sobie. Nie mogłam powstrzymać suchego śmiechu. Takie typowe dla Laury. Nigdy nie przyznawała się do winy. Zawsze rzucała się na wszystkich wokół, a potem ogłaszała się najbardziej tragiczną ofiarą na świecie. Ale za jej desperackimi wiadomościami było oczywiste, że ugina się pod presją, jakiej nigdy nie znała. To już nie była tylko rodzinna wycieczka. To była jej duma. Idealna treść, którą planowała obnosić się w mediach społecznościowych. Idealna matka, idealna żona, idealne życie. A teraz, w bardzo publicznym otoczeniu hali odlotów na lotnisku, ta starannie wypolerowana iluzja rozpadała się na oczach wszystkich. Czekałam aż do pory lunchu, zanim odpowiedziałam. Nie dlatego, że potrzebowałam czasu, by znaleźć odpowiednie słowa, ale dlatego, że chciałam, by posiedziała w tej piekielnej rozpaczy trochę dłużej. Chciałam, by doświadczyła na własnej skórze, jak upokarzające i raniące jest, gdy obietnica zostaje jednostronnie złamana i gdy jest się traktowanym nie jak osoba, ale jak przedmiot, narzędzie. W końcu wysłałam tylko jedną krótką linijkę.
Powiedziałaś mi, żebym nie przyjeżdżała, więc założyłam, że moje pieniądze też nie są zaproszone. Cisza, która nastąpiła, trwała nie więcej niż pięć minut. Potem przyszło, jak można było się spodziewać, obwinianie. Wiesz, że nie to miałam na myśli. Dlaczego jesteś taka okrutna? A potem, niemal jak w zegarku, nadeszła kolejna wiadomość. Dobra, wygrałaś. Pomyliłam się. Proszę, po prostu zarezerwuj wszystko od nowa. Daj mi dane swojej karty. Zajmę się tym. Proszę, musimy to zrobić dla dzieci. Były przeprosiny, ale nie było śladu skruchy. To była nic więcej niż gorzka biała flaga podniesiona bez innego powodu niż ucieczka z kryzysu. Nadal nie miała zamiaru zrozumieć mojego wieloletniego bólu. Chciała tylko dostępu do magicznego rozwiązania. Pieniędzy. Wpatrywałam się w jej wiadomość przez dziesięć długich minut i przypomniałam sobie z krystaliczną jasnością, dlaczego podjęłam tak bezwzględny krok. Dlaczego spędziłam lata przez próby, terapię i żal, budując mur, który nazywałam granicami. Laura wciąż żyła w tym samym chaotycznym, egocentrycznym świecie co zawsze, a ja odmówiłam ponownego wciągnięcia się w to. Więc nie odpisałam. Przez kilka następnych dni przez przyjaciół i zaniepokojonych krewnych słyszałam o tym, co stało się z Laurą i jej rodziną. Najwyraźniej Paweł próbował uratować wycieczkę swoją prawie maksymalnie obciążoną kartą kredytową, ale zostało mu na niej mniej niż siedemset dolarów limitu. Luksusowy ośrodek narciarski zamienił się w obskurny przydrożny motel, wychłodzony zimowymi wiatrami. Loty pierwszą klasą zamieniły się w niekończącą się, wyczerpującą podróż samochodem. Nie było prezentów ani uczty, tylko ciężka cisza przerywana przez płaczące godzinami dzieci. Powiedziano mi, że Laura i Paweł skończyli, krzycząc na siebie, wyciągając stare urazy do walki. Ich idealne wakacje świąteczne zawaliły się w koszmarną podróż, kończąc się cicho i żałośnie. Jeśli chodzi o mnie, spędziłam święta z przyjaciółmi, cicho, spokojnie i głęboko. Satysfakcjonująco, daleko od zgiełku miasta, w eleganckiej, nowoczesnej chacie w górach, gdzie kominek ciepło trzaskał. Wolno piekliśmy kurczaka, sączyliśmy dobre wino i wypełnialiśmy powietrze muzyką klasyczną. W noce, gdy śnieg padał gęsto i cicho, wchodziliśmy do zewnętrznego prywatnego jacuzzi z widokiem na ośnieżony krajobraz, z szampanem w ręku i godzinami wpatrywaliśmy się w rozgwieżdżone niebo, którego nigdy nie można było zobaczyć w mieście. Nie było krzyków dzieci, żadnych nierozsądnych żądań, żadnego obowiązku dźwigania stresu kogoś innego w pojedynkę. Był tylko prawdziwy spokój i ciepło swobodnej przyjaźni.
Kontrast między chaotycznymi, katastrofalnymi świętami Laury, a moimi własnymi, pogodnymi, idealnymi wakacjami był tak ostry i okrutny, jak różnica między ciemnym zimowym niebem a świeżym białym śniegiem. I był to najczystszy dowód na to, że moja zimna decyzja była absolutnie słuszna. Kilka dni po tym, jak burza zwana wakacjami świątecznymi minęła, w moim cichym pokoju zadzwonił telefon. To był Paweł. Jego głos dobiegający z głośnika był głębszy i poważniejszy niż kiedykolwiek słyszałam. Magda, naprawdę przepraszam za to, co się stało. Przepraszam ciebie i przepraszam jako mąż Laury. Chcę przeprosić z głębi serca. To nie był pusty żal kogoś, kto się usprawiedliwia. Jego słowa niosły ciężar kogoś, kto zaakceptował prawdę. Widziałem twojego Instagrama. Żyjesz godnie. A w porównaniu z tym my wykorzystaliśmy twoją dobroć, zdeptaliśmy twój szacunek, zwłaszcza Laura. Traktowała cię nie jak rodzinę, ale jak narzędzie. Jako jej mąż powinienem był to wcześniej zauważyć i ją powstrzymać. Tak mi przykro. Słuchałam tylko w milczeniu. Po tym Laura i ja odbyliśmy poważną rozmowę o wszystkim, co ci zrobiła, o głupocie pokazywania życia, na które nas nie stać, w mediach społecznościowych. To jest jej kara. Anulowałem wszystkie jej karty kredytowe. Od teraz ja będę całkowicie zarządzał finansami gospodarstwa domowego. Musi nauczyć się, czym naprawdę jest rzeczywistość. To, co opisał, wykraczało poza wszystko, co sobie wyobrażałam. Laura przestała publikować swoje błyszczące aktualizacje online, a raczej została do tego zmuszona. Z odciętym źródłem pieniędzy na pokaz zaczęła pracować na pół etatu w kawiarni w sąsiedztwie. Po odwiezieniu dzieci do szkoły zawiązywała fartuch i pracowała za ladą, co wszyscy w mieście mogli zobaczyć. Czy naprawdę wyciągnie wnioski? Nie wiem. Ale to nowy początek dla naszej rodziny. Taki, w którym stawiamy czoła rzeczywistości, tak jak ty nas nauczyłaś. Zwrócę ci każdego dolara, którego straciłaś. Zajmie to trochę czasu, ale obiecuję. W porządku, Pawle, powiedziałam, cicho mu przerywając. To było najcenniejsze, czesne, jakie kiedykolwiek zapłaciłam za siebie. Po odłożeniu słuchawki spojrzałam w zimowe niebo. Zemsta była kompletna. Jednak to, co czułam, to nie była ekscytacja. To było coś głębszego, cichszego, rodzaj spokoju, który można znaleźć na dnie morza. Obroniłam swoją wartość, nie pozwalając, by inni decydowali o niej za mnie, ale sama wyznaczając granice. Stawianie granic to nie jest zimny akt odrzucenia. To bolesny, ale szlachetny krok, akt odwagi, który umożliwia szacunek i zdrowe relacje.
Cisza w moim pokoju już nie wydawała się samotnością. To był dźwięk spokoju. Spokoju, który wybrałam i zdobyłam własnymi rękami.